tvPodkarpacie.pl.
Sanocka Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa im. Jana Grodka razem z setką innych ośrodków akademickich w Polsce wzięła udział w projekcie studenckim Dla Ciebie to 5 minut, dla kogoś to całe życie. Inicjatorką i koordynatorką wydarzenia na uczelni była studentka Maja Kustra.
Bo sama się zarejestrowałam tam jakby u nas w Sanoku Dni Dawcy i stwierdziłam, że czemu nie, możemy pomóc, a wiem, że dziewczyny są fajne i chętne do tego, żeby pomóc, to czemu nie?
Projekt miał na celu zorganizowanie i przeprowadzenie akcji rejestracji potencjalnych dawców szpiku kostnego. Podczas dwudniowej akcji na PWSZ wolontariuszki studentki pedagogiki zarejestrowały aż 234 osoby. To 234 szanse na nowe życie. I jeszcze raz obalmy mit. Zarówno zarejestrowanie się, jak i samo oddanie szpiku nie wiąże się z bólem, operacją, powikłaniami.
Myślę, że ludzie takie stereotypy mają, że to jest pobieranie z kręgosłupa, że to boli, że szpital. A tak nie jest, bo możemy oddać komórki macierzyste z krwi obwodowej. Trwa to 4 godziny, jest bezbolesne zupełnie. No w 20% przypadków jest pobieranie z talerza kości biodrowej, ale to też nie boli, to trwa godzinę, jest pod narkozą, ale nie boli nic, nic nam się później nie dzieje, ani nie mam żadnych objawów nawet takich.
Sama rejestracja też nie boli.
Nie, nie boli, to jest tylko wymaz z policzka i tak jak nazwa projektu dla nas to jest 5 minut, a dla kogoś to jest całe życie.
W całej Polsce w dniach akcji zarejestrowanych zostało 17 233 osoby. Jest to największa studencka akcja dotycząca dawstwa szpiku na świecie.
Zdecydowałem się dlatego wziąć udział w tej akcji, bo mogę pomóc innym, uratować zdrowie, a nawet życie komuś, prawda? Nie kosztowało mnie to, jak to akcja mówi, no dosłownie 5 minut czasu, a mogę komuś uratować, jak mówiłem wcześniej, życie.
Mnie to nic nie kosztuje. Myślę, że na pewno może to pomóc komuś w przyszłości i może się okazać, że też ja mam jakiegoś bliźniaka genetycznego, który akurat potrzebuje pomocy i dla mnie nie jest to jakiś wielki wysiłek czy problem przyjść tutaj i trwa to naprawdę chwilę, nic to nie kosztuje, więc zachęcam też innych, żeby przyszli, bo naprawdę myślę, że warto.
Dni Dawców Szpiku ubarwiły występy dzieci z samorządowego przedszkola nr 3 w Sanoku z przygotowanymi wierszykami i piosenkami na temat dawstwa szpiku.
Do wszystkich kieruję te słowa, jest chorych ludzi bez liku, by życie im uratować, zostańcie dawcami szpiku. Bo jeśli co, nie daj Boże, choroba na drodze ci stanie, ktoś inny ci wtedy pomoże, dla ciebie dawcą zostanie.
tvPodkarpacie.pl.